Dzień dobry! Dzisiaj będziemy grać w Zniszcz Babcię w Roblox. Ale jeszcze tylko przypomnę, żebyście zostawili suba i lajka pod kanałem Smile-Play i ty. I możemy już chyba wchodzić. Grze polega na o tym, że właśnie jakaś babcia nas goni wściekła, bo rozbiliśmy szybę. Jestem w trakcie gry, ale ja uniknąłem chyba. Nie, ła. Musimy, a mnie polega na tym, że trzeba znaleźć taki oto klucz i bronię, żeby pokonać babcię. Tu jest, na górze jest czytnik HP babci. I pytamy, ile ma HP. Teraz ma 47 HP, więc prawie to jest koniec gry. Babcia ma iść zadań. Babcia ma jakieś zadanie? A? Gdzie jest babcia? Babciu! Babcia! A, nie, nie. I babcia mnie nie zauważyła. Dobrze, tutaj jest jakiś spray, ale chyba dla babci niestety. O nie, babcia mnie sprzeda. Babciu, babcia, i tu nie ma. Ja tylko sobie zbiorę. I właśnie za te klucze, które się zbierają, mam 7. I tutaj się właśnie zbiera i odblokowuje skrzynki, więc to jest w miarę proste. Pytanie, czy ktoś się nie weźmie po prostu. O, co to było? Hej! Hej! Co? Nie wiem, czy słyszycie, ale to są takie huki mocne, bo są źli niestety. Dobra, pierwszy tmuś mam. O, drugi tmuś w innym pokoju. Fajnie. Nie wiem, czy wiecie, ale babcia jest tam. I może mnie wywalić przez okno, więc lepiej, żeby mnie nie zauważyła. Mamy tu kamień, który ma, a możemy walnąć babcię i szybę. Widzicie, już rozbiliśmy szybę. Więc babcia, no, ma 5 HP, no to już niemożliwe, żeby... Nie, nie wtrafiłem, babcia. Babcia, proszę, nie gniewaj się, babcia, proszę, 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 babcia, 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 babcia. Nama. I wygraliśmy tą grę.
Jak widzicie, tak jest, to jestem ja na środku. Obdzierana. I za 6 sekund będzie kolejna runda. Próbujemy wbić do 100, nie 100. Ale no nie wiem, no tak z 300 złotych bijemy. I panie Jarosławie, a nie wiem, jak się pan nazywa, ale po prostu pana tak nazwałem. Okej? Okej? Po prostu pana tak nazwałem. Możemy już wejść. Mamy tutaj gdzie szybko zbieramy, żeby nasi bracia nie znaleźli. Otwieramy drzwi, mamy trzeci kluczyk. I tam jest kolejny kluczyk, który możemy zdobyć. Nie, nie zebrałem kluczyka. A babcia próbujemy strzelić paralizatorem. Nie, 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 au. Boże, nie. A tu babcia nas jeszcze się nie złapie. Więc tu ma, no, po prostu łatwo. Jak widzicie, za te klucze mamy granat. Au. Więc już sobie naładuję. Nie. Babcia? Jest. Walnęliśmy babcię. Nie. O, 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 o. Dostaliśmy bardzo dużo pieniędzy za taki wyczyn. Au, chyba nie powinniśmy. Nie. O. O, ej, tu jest spadek. Czy można go zabrać? O, o. Ktoś rozbił szyję. Szybę, przepraszam, jaką szyję? Weź butelkę, bracie, a ja wezmę szybko, jeszcze ten kluczyk może sobie wezmę i biorę kamyk. I zobaczcie, babcia. Babciu. No babciu, no przepraszam, no. Czekajcie. Ale... Ej, to mój kamyk. Weź sobie poszukaj innego. Babciu. No chyba to ja nie wiem, ale mam już naciągnięty na 100% moc do walnięcia babci z Ramos. Babciu. Weź sobie brysik kluczyk i nie możemy wpuścić babci, bo ten szaf. Ej, babcia chyba idzie. Taki huk mocny. Ej, co to było?
Przepraszam, ale nie umiem zbytnio robić. Nie, babcia, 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 babcia. Ha, ha. Nie, nie. O, o, o. Idzie na to klusik. Auć, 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 auć. Zbieramy kamyka i po cichu zakradamy się na babci. Bo tutaj się kryjemy. Tutaj idziemy i żeby babcia nas nie zauważyła, bo ma paralizator. A masz. Dobra, potem nie wrócimy. Dobra, dostała mocno. Ze swoje. Od tyłu. Ha, poszło. Boi się. Jest. A, oła, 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 o. Zostaw mnie, proszę. Oła. Nie. O, nie odwi. Daj mi po prostu uciec, proszę, proszę. Dziękuję, dziękuję. Oła, o, oła. A babci tylko da. Dobra. Idziemy. Babcia ma 63 HP. Z czego najmniej, bo ja zadałem. A my szukamy babci. A, oj, chyba się boję tam iść. Babcia dostała mocne lanie. Nie. Babcia. Babcia, nie złapiesz mnie. Babcia nawet tu się nie wespnie. Nie, babcia nas zabiła. Nie, przegraliśmy, to babcia nas zabiła. Ale będzie kolejna gra, w której możemy się zemścić na babci. Ja widzicie, że ma 129, więc nie wiem, czy do 300 dobijemy, ale to jedną sekundę możemy wejść. Jestem jako pierwszy. No babci, dobra, opieka dzienna. Remis jest, dobra, opieka dzienna. Zobaczymy, jak wyjdzie na placu zabaw. Losujemy babcię. Jestem babcią. Więc teraz możemy się zemścić. Tu jest młotek dla dzieci, więc my pozwolimy im go użyć. Bardzo wymachody, babcia. Bo to babcia w sumie. Szukamy tych dzieci bachorów. Bachory! Gdzie jesteście? Bachory! Gdzie się kryjecie? Tam biegnie ktoś. Ale niestety te bachory są takie szybkie, że normalnie nad nimi nie nawożę. Chyba z tego, co słyszę, biją same siebie.
Nie, strzela we mnie bazunką. Ała! Ale mnie mocno walnął. Ale teraz nie aż powrotu. Ała! F, trzeba kliknąć F. Ała! Aj! Widzieliśmy no. Ała, dzieci, nie bijcie mnie, proszę. Aj! Dziecko rozbiliśmy o ścianę. Wstawaj! Gdzie? Aj! Aj! Dużo ich wzięliśmy. Ała, dzieci, nie bijcie mnie, proszę. Nie wtrafiają. Niebo chory. Ała, jednak jeden nie wtrafił. Aj, masz sufit. Ała, dziecko, nie, w wentylacji wszedł młody. Gdzie wy jesteście? Ała, ała. Aż. Ła, a 200 HP mam od dzieci. Ha, macie teraz kary. Kary na wszystko. Kary na telefon. Kary na plac zabaw. Chciałem, żeby się nauczyć.